Halo, halo, siemanko koledzy i koleżanki wędkarze. Witam w kolejnym openingu Mystery Boxa od Fishing Store tym razem. Box okoniowy, box za sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, co mamy w środku. Box za stówkę Wam odnoszę wrażenie, że się spodobał. Ciekawość wygrywa. Yy, ale nie przedłużając, słowa wstępu mamy za sobą, więc od czego zaczynamy? Standardowo od ulotki, podziękowania za zakup. Z tyłu mamy listę i spis wszystkich przynęt. Ja się tą listą będę posiłkował, żeby niczego Wam nie pomylić. Yy, mamy na samym dole listy, ile zaoszczędziliśmy. Zaoszczędziłem dziewięć dziewięćdziesiąt siedem, czyli cała paczka by mnie wyniosła pięćdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy. No, zawsze to jakieś oszczędności. Ale nie przedłużając, zabieramy się za prezentację przynęt. Zaczynamy od woblera, pierwszy na liście. Na liście dwudziestu przynęt jest wobler od Jacksona. Hollow Select Senso, trzy i pół centymetra, dwa przecinek dwa grama, zero przecinek trzy zero osiem metra, schodzący, czyli od trzydziestu do osiemdziesięciu centymetrów. Płyciutko. Na pewno da radę. Następnie mamy główki od Mikado. Jigowe cztery gramy, rozmiar jeden, trzy sztuki. Później również Mikado. Również Mikado, yy, krętliki z agrafkami, rozmiar X S, testowane do dziewięciu kilogramów i dziesięć sztuk w środku. Idąc dalej, klasyk, Mepsik, dwójeczka, Black Fury, yy, czarna we fluo pomarańczowe kropki. Myślę, że okonie, okonie się ucieszą. Również Mikado, wirujący ogonek, M-Tail, haki B K K, pięć i pół centymetra, sześć gram. Nigdy nie miałem, a bardzo chętnie przetestuję. Teraz będę miał okazję. I coś, co warto zauważyć, na dole mamy podwójną kotwicę. Nie potrójną, tylko podwójną. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. I jak już Mikado, to Fish Hunterki. Fish Huntery od Mikado, pięć centymetrów, kolor sto szesnaście, pięć sztuk. Niemniej, jeżeli chodzi o kolor, góra zielony brokat, Dół fioletowy, również z elementami brokatu, dużo mniej tego brokatu jest. Warto również zaznaczyć, że zapach krewetkowy, więc powinno, powinno drażnić okonie i coś, mała ściąga. Rozmiar haków rekomendowane, yy, rozmiary główek jigowych to jest sześć do cztery. Zobaczymy. Od Mikado również dostaliśmy twisterki. Yy, pięćdziesiąt jeden milimetrów, czyli pięć centymetrów. Opakowanie ma osiem sztuk, kolor fioletowy, yy, miejsce na offset i też mamy ściągę tutaj, jak możemy je montować. Rozmiar główki jigowej, nie wiem czy mówiłem, ale to powtórzę najwyżej cztery. Oczywiście zapach krewetkowy, czyli dużo fioletu jak na razie. Yy, dalej, kajteszki Easy Shiner. Keitech Easy Shiner w rozmiarze dwa cale, czyli około pięć centymetrów. osiem sztuk w opakowaniu. Kolor brokatowy, brokatowy, żywo-zielony, seledynowy wręcz taki z trochę fluo zieleni, trochę seledynu i brokat w środku. Na pewno przetestuję na dropshocie. I to by było tyle, jeżeli chodzi o przynęty pakowane. Idąc dalej mamy teraz tak, przynęty gumowe. Savage Gear, Crayfish, czyli raszek, siedem i trzy dziesiąte centymetra, cztery gramy, e, czarno-niebieski, jedna sztuka, mięciutka gumka. Będzie ładnie pracować. Również ma, nie, tylko na górze ma wcięcie na hak offsetowy, ale myślę, że myślę, że jak się go uzbroi w zwykłą główkę, to, to powinno dać radę. Również Savage. To jest na pewno płoć, zaraz ją zlokalizuję. Dying Minnow, siedem i pół centymetra, dwa gramy, roach. Kolor płoć. I coś, co warto zauważyć, to to, że ta gumka jest cieniutka i, i ona cały, cały czas chce pracować. Główka jigowa troszeczkę może być za gruba, więc na pewno ją sprawdzę. Na pewno ją sprawdzę na dropshocie. Ja się tak bardzo czepiam tego dropshota, ale jestem ciekaw. I klasyk. Następny mamy klasyk. Również Savage Gear, Cannibal, Burbot i to jest sześć i osiem dziesiątych centymetra w kolorze Golden Ambulance. Nie trzeba tego nikomu przedstawiać. Jak również nie trzeba nigdzie przedstawiać następnego kanibala w kolorze Pike, rozmiar osiem centymetrów.
Czy okonie będą zainteresowane? Ja na większego miałem branie. Jeszcze jedno z ostatnich brań okoniowych to właśnie na, na ten kolor. Zobaczymy. Yy, to by było tyle, jeżeli chodzi o Savage'a. Idąc dalej, mamy teraz Berkley Sick Flanker i to jest sześć centymetrów. sześć centymetrów gumka przezroczysta z perłowym takim brzuszkiem. Chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jeżeli chodzi również o Berkleya, to przyszła babeczka. Przyszła babeczka i to jest Realistic Gobi siedem centymetrów Bullhead kolor. Taka sobie babeczka. I potem co? Znowu Mikado. Real Fish. Jak mnie pamięć nie myli, tak. Real Fish siedem centymetrów, Fire Tiger, kolor zielony, taki okoniowy. Myślę, że skusi niejednego okonia. Kolejne Mikado. Kolejne Mikado, tego, tej jaskółeczki nie trzeba nikomu przedstawiać. Fryfish osiem centymetrów w kolorze czarnym, srebrnym, z brokatem złoto-niebieskim. Jak, jak się mam przyjrzeć, to, to tak by to wyglądało i na pewno to jest kawał, kawał jaskółki, jeżeli chodzi o, no oczywiście wcięcie na haki offsetowe są. No dobrze. Następnie taka gumeczka i to proszę ja Was jest y, oczywiście Fox Rage Slick Shad siedem centymetrów perłowy U V K. Miejsce na haki offsetowe. Czy będzie widać? Będzie widać tu i tu. Malutka. Myślę, że myślę, że da radę. I kolejne klasyki. Westin. Nowy kolor w rozmiarze siedem centymetrów, cztery gramy. I również Westin. Też Shadteez, ale hollow. Pusty w środku. Mi się po-, pobrudziła mi się, czy taka przyszła? Chyba się pobrudziła. Pusty w środku, trzy otwory. Bardzo łatwa do zassania. Myślę, że większość okoni nie będzie miała z nią problemów. I na samym końcu także Westin.
Blood Tease. Tylko przestań się ruszać, misiu. Blood Tease i w rozmiarze on jest, już Wam mówię, siedem i pół centymetra. Motor Oil Gold, czyli taki złote paliwo, złota ropa. Coś takiego. Myślę, że sprawdzi się na pewno na dropshota. I nie można oczywiście zapomnieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, która jest dodawana do każdego boksa i w zależności od jakiego boksa, jakiego boksa zamówicie, taką naklejeczkę dostajecie. Perch box, żeby zaznaczyć, zaakcentować, że to jest boks na okonie. Nie mylić, albo wlepić gdziekolwiek, jeżeli już macie swoje boksy. No i dobra, to by było tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Yy, może nagram jakieś wstawki? Może nie? Zobaczymy. W każdym razie widzimy się niedługo przy kolejnych openingach. Widzimy się na pewno za jakiś czas nad wodą. <clears throat> No i co? Trzymajcie się, zima już się kończy. No i połamania. Cześć.